Słowianie razem przeciw banderowcom! Słowianie razem przeciw banderowcom! Słowianie razem przeciw banderowcom! Słowianie razem przeciw banderowcom!
Номер чотири до Президента України, Верховної Ради України щодо відновлення звання Героя України Степану Бандері.
Tak, dobrze państwo słyszeli. Rada Obwodu Lwowskiego przegłosowała wniosek do prezydenta Ukrainy i Najwyższej Rady o uznanie Stepana Bandery bohaterem narodowym.
сорок шість за, рішення прийнято.
Ale nie tylko jego.
Звернення номер п'ять до Президента України, Верховної Ради України щодо відновлення звання Героя України Роману Шухевичу посмертно.
Także wniosek dotyczący Romana Szuchewycza przeszedł jednogłośnie.
сорок шість за, рішення прийнято. Дякую.
Tego Romana Szuchewycza, głównego dowódcy ukraińskiej powstańczej armii, który ponosi bezpośrednią odpowiedzialność za zaakceptowanie rzezi wołyńskiej jako taktyki wojennej U P A przeciwko Polakom.
Stepan Bandera to prostytutka Hitlera! Stepan Bandera to prostytutka Hitlera!